Wieczór przyszedł cicho. Bez fanfar, bez pośpiechu. Ona też była cicha. Zmęczona, ale spokojna. Z kubkiem czegoś ciepłego, z miękkim kocem. I wtedy poczuła, właśnie teraz, kiedy nie robię nic, najwięcej się dzieje. Energia pracuje. Pieniądze płyną. Bo odpoczynek to działanie w duchu obfitości. Nie trzeba ciągle gonić, by otrzymać. Wystarczy pozwolić, by przyszło samo. Zasypiając, wysyłała światu jedną myśl. Dziękuję. Jestem gotowa na więcej. A świat, z czułością, już to przygotowywał.